Cześć, witajcie w dzisiejszym odcinku, jednym z ostatnich odcinków domu sto dwadzieścia metrów, ponieważ jak pewnie sami zauważyliście, właśnie kończymy pracę. Wczoraj udało nam się dotrzeć cały styropian dookoła budynku, obsadzić narożniki i właśnie sprzątamy elementy, które mogą wpaść nam w klej, bo za chwilę planujemy zaciągać ten tył w siatce i w kleju. Jak chodzi o ten gruz, który tutaj widzicie, no to będziemy te większe elementy tak samo gdzieś odkładać na bok, na przykład tu, czy tam, czy tam. Jeżeli przyjedzie przyczepa, no to od razu posprzątamy. Tutaj, tutaj. Pod ostatnim filmem dużo osób napisało, że jest bałagan na budowie, ponieważ pokazałem wam środek, a środek my nie robimy w ogóle. Tak jak mówiłem, my nie dotykamy się żadnej wykończeniówki, to robi ktoś inny. I właśnie pod ostatnim filmem dużo osób napisało odnośnie bałaganu. Nie wiem, czy ktoś po prostu, kto tutaj pracuje, bo my się po prostu mijamy w bramie, ogląda ten odcinek, te, te odcinki moje i po prostu uznał, że posprząta po sobie w taki sposób, że spakuje to, co tam było w środku i wywali na zewnątrz. I w taki oto piękny sposób środek został posprzątany, natomiast my mamy syf na zewnątrz. I zostaje nam to przypisane jako, że my zrobiliśmy bałagan. Dlatego w odpowiedzi na wasze komentarze spod ostatniego filmu, nie tylko my tu pracujemy, to co jest nasze do posprzątania posprzątamy, bo my sprzątamy na końcu. Ponieważ jeżeli będzie nam potrzebny kawałek czy styropianu, czy czegoś, to my nie bierzemy nowej paczki, tylko szukamy z odpadów, czy da się wykorzystać, żeby inwestor oszczędził na budowie. Natomiast dużo osób sprząta na bieżąco, a później dzwoni, proszę mi dowieźć paczkę dwie, trzy, bo brakuje. Teraz, kiedy udało mi się odpowiedzieć na ostatnie komentarze, to chciałbym wam powiedzieć, co udało nam się zrobić w ostatnim czasie, ponieważ nie nagrałem tego. A dlaczego? To zaraz wam powiem. Zaczęliśmy już przygodę z budową domu siedemdziesiąt metrów, projekt Adaś z naszej strony internetowej dom dwadzieścia pięć tysięcy kropka p l. Zaczęliśmy zalewać ławy fundamentowe i niestety wyszła woda. Dlatego jak wyszła woda, mimo tego, że było badanie gruntu i mieliśmy już projekt przygotowany przez biuro projektowe tutaj z okolic, ponieważ nasz projekt był wysłany do adaptacji, to po prostu musieliśmy podjąć kroki i ze względu na te kroki nie miałem czasu nagrywać kamerą. Dlatego mogę wam pokazać urywki z budowy, natomiast nie mam całej pracy ze względu na to, że był, jak to się mówi, zapierdol. Ponieważ woda jak wyszła, zaczęła obrywać nam wykopane już ławy, czyli te korytka, jak to wy mówicie, tam po prostu w ziemi. I po prostu ławy zaczęły się rozszerzać coraz bardziej. Z sześćdziesięciu zrobiło się osiemdziesiąt, zrobiło się dziewięćdziesiąt. My siedzieliśmy w dole w gumiakach i wybieraliśmy ten piach, który się obrywał, czekając na beton, który w ostatniej chwili przyjechał. My wrzuciliśmy na szybko zbrojenie. Przy chłopakach, co przyjechali z betonem, zaczęliśmy skręcać elki, wszystko po prostu skręcać do kupy i na bieżąco zalewać, żeby beton robił opór i żeby brzegi się nie łamały. Oczywiście po konsultacji z kierownikiem budowy Zrobiliśmy wymianę betonu na wodoodporny, czyli ten taki mocniejszy, więc beton niestety kosztował swoje, bo trzysta sześćdziesiąt złotych kubik, ale zrobiliśmy tak, jak było to wymagane. Dlatego niestety nie mam całej naszej pracy nagranej, bo tak jak mówiłem, siedziałem w dole i wybierałem bez przerwy ziemię, która się obsypywała, a jeżeli gruszka podjecha-, a jak już gruszka podjechała, to szybko wrzuciliśmy zbrojenie w dół i zaczęliśmy zalewać. Poznaczyliśmy sobie osie i teraz koparka przyjedzie, bo tam już wjeżdża i będzie wybierała najpierw ten cały humus na początku, tą górę, a później wybierze korytka. Tutaj robimy coś takiego, nie robimy szalunków, więc będzie trochę inaczej niż do tej pory. Więc koparka sobie będzie działać łyżką sześćdziesiątką, ponieważ tutaj są ławy sześćdziesiąt na szerokość, nie, jak, nie czterdzieści jak przeważnie w trzydziestkach piątkach, a my w międzyczasie będziemy sobie tutaj gdzieś rozkładać stanowisko do zbrojenia. Skończy kopać, to wrzucamy wszystko, dajemy oczywiście czarną folię, to zobaczycie. No i zalewamy betonem, prawdopodobnie B trzydzieści, jeszcze się muszę upewnić, ale tego betonu pójdzie około piętnastu do szesnastu metrów. Poświęcenie dla inwestora. Tutaj jeszcze nam zostało sprzątanie. Narożniki tak samo obsadziliśmy. No i bierzemy się za zaciąganie siatką i klejem, ale zaczynamy dzisiaj od tamtej strony, ponieważ tutaj, jak widzicie, jest słońce i tutaj nam będzie za szybko schło, a jutro zapowiadają zmianę pogody i ma być pochmurnie, więc bierzemy się jutro za ten przód. Więc dzisiaj tam, jutro tu, tak żeby w tym tygodniu już posprzątać i oddać ten budynek inwestorowi. Dlatego oglądajcie i subskrybujcie, a zobaczcie, jak finalnie ten dom będzie wyglądał, ponieważ to jest dom sto dwadzieścia metrów na pozwolenie w stylu nowoczesnej stodoły. Dlatego tutaj nie ma żadnych okapów, I według mnie świetnie wygląda. I tutaj widzę nowe przewody, elektryk zrobił tu w tym miejscu. I w ogóle dookoła nowe przewody, czyli będą kamery wokół budynku. Ale to zobaczycie, jak będziemy oddawać już na gotowo z naszej strony, to wam wtedy wytłumaczę dokładnie, co gdzie się znajduje. A my tymczasem bierzemy się za sprzątanie, bo musimy to wszystko wyzbierać, żeby nam to później nie dmuchnęło w klej i żeby też był porządek z naszej strony oczywiście.